Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, zobaczymy sobie dzisiaj y, osoba, sytuacja, relacja, co Ciebie interesuje, na co patrzysz, o czym myślisz, o kim myślisz. Y, zobaczymy sobie, co tutaj się pokaże odnośnie właśnie danej sytuacji, relacji y, czy osoby. Także zaczynamy już. Proszę, jasny przekaz. Osoba, relacja, sytuacja, <clears throat> o której myślisz. Co masz wiedzieć? Zobaczymy, może się coś pokaże, co tam. Co masz wiedzieć o tej sytuacji, relacji, osobie? Ucha, diabeł. Na dzień dobry mamy już. No widzicie, co to jest za energia? No to właśnie to jest to. No teraz te wszystkie karmiczne rzeczy, relacje się kończą, a tu ktoś przyjdzie i będzie kusił jeszcze. Ale oczywiście to nie musi być tak, pokazało się na razie jako jedyna y, karta. No tak, stoi y, ta osoba, proszę bardzo, w blasku fleszy, podziwiajcie mnie. No ale maska jest. Zobaczymy, czego to będzie dotyczyć. Co tu ten diabeł robi? Co robi diabeł? Uuu, diabeł w jakieś sekty popadł, albo w jakiś guru, albo w jakieś... Albo jakieś naprawdę jakichś fałszywych przywódców, proroków. Tak, tu jakaś konkurencja, biją się o pana, panie, walczą ze sobą. Albo to jest tak, do tego diabła właśnie. Nawróć się, człowieku, bo ja tu stoję i czekam, że ty, ta owca, wrócisz do mnie, a ty nie chcesz się nic opanować, nie chcesz się zmienić, a ja tu stoję i czekam na ciebie, przyjdź do mnie. No i diabeł ma teraz rozkminę, co by tu zrobić. Słuchajcie, no chyba dzisiaj będzie tak trochę na wesoło, ale już nie mogę z tymi kartami, jak znowu kolejny raz się pojawia diabeł. No słuchajcie, mam nadzieję, że nikogo nie urażę tym, ale nie, no muszę chyba tą energię rozładować. No zobaczcie, no, no jest diabeł, no jest spotkania w jakimś hotelu, proszę, wieża Eiffla, może ktoś we Francji, yy, może jest tak, że yy, nie wiem, jakaś osoba spodobała się kilku innym, teraz jest konkurencja, albo w ogóle była taka sytuacja, że właśnie yy, konkurencja się pojawiła.
No, mówię, że się konkurencja pojawiła. No zobaczcie, tutaj siedzą te dwie osoby, a tu ich ktoś za tych krat obserwuje i jest bardzo niezadowolony. Romans jakiś. Ale tu jest bolesne zakończenie, dziesięć mieczy. No, ktoś tu pożegnał się z życiem. Znaczy, no to jest na tej karcie, ale oczywiście to jest bolesne zakończenie. No może dlatego, że właśnie były toksyczności, były uzależnienia, było współuzależnienie, było uzależnienie emocjonalne. No, a ten diabeł to chce jeszcze raz. On chce jeszcze raz zacząć wszystko od nowa. Trzy wielkie arkana tu przy sobie. No tak, no ktoś tu mi się wydaje jakieś oszustwa finansowe popełnia lub y, robił takie rzeczy, lub robi nadal, lub mówi, że ma pieniądze, tych pieniędzy nie ma, przedstawia się być może jako osoba zamożna, niestety nie ma tych pieniędzy. Może ktoś musi w takim przybytku jak burdel zarabiać pieniądze i dlatego tu jest człowieku, ogarnij się, przyjdź do mnie, ja ci pomogę, nie, nie zarabiaj w taki sposób, nie oszukuj ludzi. No, jak tu jest negatywna karma. U, dla kogoś się zaczyna albo już się zaczął naprawdę bardzo pechowy czas. W sensie, może wyjść, że ktoś pracował w takim przybytku. Może wyjść, że były zdrady, inne osoby, że ktoś oszukiwał. Yy, I tu jest naprawdę, dla kogoś idzie albo już się zaczęła czarna passa, pech i ciągłe takie niefajne wydarzenia. Tak jak powiedziałam, to już nieraz ktoś ma do odpracowania negatywną karmę. No być może tu się cały czas, no jak jest diabeł, nie chce się z tym zmierzyć, no bo wie, że nawojował. No tu znowu mamy właśnie schadzki jakieś. No tak. Od razu pierwsze, co mi przyszła myśl, yy, szef właśnie takiego biznesu. <laughs> Nie, no naprawdę to jest... Proszę bardzo, na romantyczny nastrój, lampiony, przyjdźcie, zabawimy się buławą. Nie, no wiecie, nie, słuchajcie, nie wiem, co ja mam dzisiaj za, <laughs> za humor. No nie, mam dobry humor, ale że mi takie rzeczy wchodzą, bo jak widzę no te karty, to po prostu...
No może ktoś naprawdę w ten sposób zarabia pieniądze. No ja się nie śmieję z takich rzeczy, ale po prostu mnie te karty, co się pokazują, śmieszą. No tak, i tu jest właśnie to, że ktoś chce... Yy... Ktoś jest po prostu tak chciwy na pieniądze, że być może to cały czas, dobra, tu yy, koniec i od nowa lecimy z tym samym tematem. Ja chcę pieniądze, ja nie chcę się tym dzielić, ja nie chcę nikomu dawać i proszę bardzo. Chciwość, skąpstwo i co tylko jeszcze. Ucha. A teraz narcystyczny playboy, który idzie zdobywać kolejne swoje ofiary. To, co ja powiedziałam, że na nowo i na nowo i na nowo. No bo ktoś chce pieniędzy. Tak, no proszę bardzo, tutaj przecież mamy panią lekkich obyczajów. Proszę bardzo, były igraszki, pan związany, może na kacu yy, i nie pamięta, co się działo. No niesamowite. Ktoś zazdrosny, ktoś nieufny, ktoś, kto tylko stawia siebie na pierwszym miejscu, tak jak tutaj właśnie ten diabeł. Proszę w blasku reflektorów i tak jak tutaj, proszę bardzo, ktoś, kto ucieka od siebie, ktoś, kto nie chce się ze sobą zmierzyć, ktoś, kto... Albo może być również tak, że ta osoba została albo zostanie całkiem sama, będzie zmuszona do izolacji, żeby zapłacić te swoje rachunki. Ponieważ tu jest naprawdę ktoś, kto tylko na siebie, ego, po prostu ego do granic możliwości. I chciwość, i skąpstwo. Patologiczna zazdrość dla kogoś. Może ta osoba nie umie być w normalnej relacji, ponieważ ona jest patologicznie zazdrosna. No, tutaj mamy... Yy, albo to jesteś ty w karcie arcykapłanki, mężczyzna czy kobieta, to jest nieważne. I po prostu ty przejrzałaś tą sytuację, ty wiesz, intuicja cię poprowadziła, nie tędy droga, ty nie chcesz takiego czegoś. Ty z tego wyszłaś, ty nie chcesz. Ty masz swoją wiedzę, ty ym, ufasz tej swojej intuicji, swojemu sercu.
Tu jest ktoś, kto myśli tylko o sobie i ty to przejrzałaś. Może się skądś czegoś dowiedziałaś, może natrafiłaś na jakiś materiał, ponieważ tu jest osoba, która przegląda jakąś księgę, dowiedziała się czegoś. No, pięknie. Trzy kielichy odwrócone, tak jak mówię, osoby i y, osoby trzecie, proszę bardzo. Pan tutaj idzie do takiego przybytku, panie już trzy na balkonie na niego czekają. Ta osoba, o której tu mówimy, to jest ktoś, kto ma bardzo niską samoocenę, bardzo niską wartość i dlatego musi się do innymi osobami yy, dowartościować. Tak, proszę bardzo, na, napiję się tutaj drineczka, żeby śmiałość mnie większa ogarnęła i idę do pań, które tutaj na mnie czekają. Kolejny raz jest schadzka wieczorową porą, tajemnice, sekrety. Ucha. Tu jest ktoś, kto albo naprawdę nie ma energii. No i to może być tak, że ktoś naprawdę w takim przybytku zarabia, ponieważ yy, tu jest ktoś, kto ma braki emocjonalne, finansowe. Może dlatego, że ktoś oszukiwał właśnie, jeżeli o pieniądze chodzi, jaki, o jakieś y, przykry, przykrywkowe firmy transportowe, coś w tym stylu, albo właśnie z pieniędzmi coś. No, tutaj leży kluczyk, ba-, proszę bardzo, do pokoju. Dla pani pieniążki już są naszykowane, ale niestety wieża poleci albo już poleciała kolejny raz. Wszystko się rypło i rozwaliło się. Natomiast, tak jak mówię, tu jest ktoś bardzo egoistyczny, bardzo. Dlatego to się zakończy. Albo już się zakończyło. Może być tak, że ktoś nie ma energii, potrzebuje tej energii. Yy. Może być tak, że jest jakieś partnerstwo o nierównym statusie społecznym i ktoś nie może się z tym pogodzić i dlatego właśnie ta jego niska wartość i samoocena powoduje to, słuchajcie, ja nie mówię, że naraz wszyscy będą w burdelach pracowali, no to są takie karty mówiące o tym, ale oczywiście ja to tak dzisiaj sobie troszkę śmieszkuję, bo yy, no naprawdę, no to jest niezbyt fajna energia.
Jakieś, jakieś sfałszowane dokumenty, no zobaczcie, no przecież to jest po prostu szok, no, no trzy miecze. No ktoś zostanie tutaj poraniony na polu bitwy, gdzie tu znowuż y, tu się panie biły o pana, tu się panowie y, biją o panią. No jeden Polek, no bo kiedyś takie były czasy, że na szpady to się y, ten odniósł jakieś rany, no ale nie ciężkie, natomiast ten uszedł życiem. No tak, no jak ktoś będzie wojował tylko tak buławą, no to tak się zakończy, że niestety to wszystko powychodzi i będzie rana serca i to, że ktoś podboje ciągle stosował, koniec będzie z tym. A dla tych, którzy naprawdę... No, proszę bardzo, proszę bardzo. No tak, może ktoś nie wiedział, co ma zrobić, tak się siłuje i siłuje z tym, ale gdzie on to to przeniesie? Jak to jest całe z kamienia. Proszę bardzo. Pan do przybytku przyszedł, igraszki, związania, może na kacu, nie pamięta, nie pamięta w ogóle, co tu robi, jak tu dotarł. Ja powiedziałam, tu napije się drineczka, kieliszeczek na odwagę, a potem i co tu teraz zrobić? A jak to wyjdzie? I co wtedy? No wieża już się pokazała, no będzie leciało. Będzie to leciało. Ale mówię, tu też dla kogoś jest, że jest jakieś, jakieś fałszywe biura, jakieś fałszywe firmy. Może na przykład takie coś to była tylko przykrywka, ktoś z czymś innym się zajmował, albo właśnie miał jakieś na przykład, przypuśćmy, jakieś tam firmę transportową, przewozową, czy jakąkolwiek inną i przykrywał to, czym tak naprawdę się zajmuje. Albo gdzie czas spędza. Może ktoś mówił, że wyjeżdża w delegację, a tutaj proszę bardzo, pani w galotkach już na mnie czeka, trzeba do niej spieszyć, bo buława ostygnie. Słuchajcie, jak, jak ktoś, komuś nie pasuje ton dzisiejszego mojego czytania, to wyłączcie proszę i nie zostawiajcie żadnych negatywnych komentarzy, bo to nic i tak nie zmieni. Ja takimi komentarzami i tak się nie przejmuję. Bo jak ktoś mówi na przykład, że pisze, że to jest kłamstwo, no ale jak kłamstwo, no to ogląda tyle ludzi i to utożsamia się z tymi sytuacjami, no to jak to może być kłamstwo? No to w czym ja kłamię? No to niech się ktoś taki zastanowi. Ale mnie tam hejterzy nie, nie przeszkadzają, natomiast no, no jak widząc te karty, to po prostu nie mogę się, yy, ja nie mogę powagi zachować w tym czytaniu, naprawdę nie mogę. No właśnie, i tu jest tak. I tu narada, pani już tu mdleje, Matko Boska, wszystko się wyda, co tu robić? Ten przychodzi z kwiatami, ten mnie o rękę prosi, ten chce mnie w ogóle, no nie, co ja mam zrobić? Tyle jest, tyle tych opcji.
No i te opcje się zakończą ciosem w serce. Ktoś to przejrzał, proszę bardzo. <laughs> Zobaczcie, jakie karty. Która to już z kolei mówiąca o tym, że tu wychodzi coś. Okej, to jest karta pięć kielichów, normalnie to jest karta smutku, żalu, straty, cierpienia. No zobaczcie, no ktoś został przyłapany i facet ma teraz głowę zmywaną, ponieważ jest druga pani. Proszę bardzo, pan jest, dwie panie i tu ktoś został przełap-, przyłapany i tymi kwiatkami dostał po łbie. Mówię, że tu jest taka sytuacja. Tak jak powiedziałam, karma, relacje karmiczne się rozpadają, yy, rozchodzi się to wszystko i to wszystko wychodzi. Ucha. No nie udała się ta przeprawa przez rzekę, albo ktoś już kolejny dziesiąty, setny raz wszedł do tej samej rzeki. Pan tu może chcieć uciekać z tą panią, no przez wodę idą, albo może w wodzie jakiś seks, te sprawy. Nie, naprawdę nie wiem, co ja mam dzisiaj, ale <laughs> wieża. No co powiedziałam? Co powiedziałam? Ach jej, no będzie leciało, będzie tak schadzki, proszę bardzo, łódeczką płynięcie. Natomiast przy tym jest wieża. Będzie na sto procent to leciało. No, ktoś już naprawdę. No tu dwie osoby rozmawiają, kolejna karta, a tu się jedna czai. O czym oni tak rozmawiają? Komu by tu donieść? Może ktoś coś, metro, pociąg, tego typu sprawy, tramwaj, może dla kogoś ważne. Jak zakończy się cała ta sytuacja? Na pewno tu ktoś będzie wezwany na dywanik, na pewno tu ktoś będzie po, za to wszystko dostanie rachunek do zapłaty, ale na pewno jakieś tu zdrady wychodzą na jaw. No tak. Królowa mieczy odwrócona. Albo to jest ta pani, taka bardzo zła, ten diabeł, yy, która sama jest zazdrosna, zaborcza, idzie po trupach do celu i może właśnie przyłapała kogoś na takiej, w takiej scence, że ktoś tam sobie właśnie gdzieś tam z inną osobą i teraz naprawdę zrobi wszystko, żeby iść po trupach do celu. Słuchajcie, oczywiście dla każdego jest to co innego.
Ponieważ dla kogoś będzie partner, partnerka, osoba jakaś z rodziny, tak zwana przyjaciółka, przyjaciel, który nóż właśnie w plecy wbija, no ale niestety to jest osoba bardzo zła, bardzo zła. Może nawet ta osoba się dowiedziała właśnie, że takie sytuacje były, albo sama, właśnie to ona sama być może w takim pracowała przybytku lub tak zarabiała. No to jest, różne są scenariusze. Natomiast co dla tej osoby podłej, wiedźmy, no ktoś chyba mu się pali pod nogami, bo ktoś tak biegnie, aż kapelusz zgubił. Albo do kogoś się tak spieszy. No, tu są jakieś blokady, lęki. Co tu jeszcze jest do tego? Bo to tak za bardzo ruchu nie widać tutaj. No, <laughs> następna karta, paź monet odwrócony i znowu. Proszę bardzo, ja tu pogram na flecie, wrzucajcie mi monetki, ponieważ ja nie mam, albo no, no niestety ten pan jest bez butów. No więc chyba mu się za bardzo dobrze nie wiedzie. Ale jak oszukuje ludzi, to jeszcze tym bardziej mu się nie będzie źle wiodło. No yy, niestety, ale karmę swoją trzeba odpracować. Tak. Niestety nie bycie na swojej drodze, niestety ciągle popełnianie tych swoich błędów, niestety będzie żal, strata, żałoba, będzie śmierć, rozłąka, zakończenie tej sytuacji. No nie może być inaczej. Tu jest naprawdę błędne koło dla kogoś, błędne koło, a ktoś tylko czaruje i czaruje. I tu znowu tacka, proszę bardzo, sypać mi pieniądze, ja wam wszystkie sztuczki świata pokażę, pieniążki, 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 tylko proszę. No tak, jak to stoi przy tej królowie mieczy, królowej mieczy odwróconej, no to ona będzie kombinowała, żeby wyszło na niej. Pieniądze, jeszcze raz pieniądze, jeszcze raz pieniądze. No ale to jest błędne koło. Co my tu mamy? Wezwanie. Wezwanie do obudzenia się. No może jak ta wieża poleci, to ta osoba się w końcu ocknie. Tu jest tyle ludzi, którzy słyszą to wezwanie i chcą ruszyć. Właśnie, tak jak tutaj na samym początku powiedziałam. No chodź tu do mnie, zabłąkana owieczko, ja cię przyjmę, tylko chodź tu do mnie. To ja dam ci szansę. I tu jest szansa. Ale jeżeli ktoś chce iść po trupach do celu, zobaczymy jeszcze, co tutaj się pokaże No mówię, tu jest ktoś z niską samooceną, z brakami, z lękami, z y, obawami. Y, tu jest ktoś po prostu... No tak, no i znowu, no, seksowna noc, te sprawy. Może ktoś jest, kto pracuje jako księgowy, księgowa, menadżer. No to jest odejście. Ci państwo y, spędzają sobie ostatnie chwile, ponieważ tu zaraz ktoś odchodzi z tej całej sytuacji, zakończenie, wyjazd, nowy etap. Proszę bardzo, cesarzowa. Ty na pewno jesteś z całej tej sytuacji wyszłaś. No to, to i kolejny odwrócony paź buław. Proszę bardzo. Nóż w plecy. Zdrada, ktoś szedł z bukietem do pani, a tutaj się okazało, że ona albo on już się z kimś innym spotyka. No i ten pan z tego bukietu wyrzuca już te kwiaty do, do wody, bo już się nie przydadzą. Zranione serce. Ktoś został oszukany. Ktoś, po, po, yy, ktoś niefajnie postąpił. I te kwiaty lądują wszystkie w tej rzece. No, chyba coś mi się wydaje, że ta, ta osóbka zadała kiedyś nóż w plecy, teraz sama dostanie ten nóż w plecy. Albo tak manipulowała i zostanie teraz nikim. Wisielec. Ucha. No i pokazał się ten as, ale się odwrócił. No więc tak. Stracone szanse. Stracone, tak. Tu się kielich czy coś tam wylał, się potłukło. Maski, proszę bardzo, noszone. Tu ktoś kogoś obserwuje. Co tutaj mamy? No tak, krew się polała i trzeba było się z tej sytuacji ewakuować. Także ktoś tutaj zaprzepaścił szansę albo postępował w taki sposób, że już te manipulacje już się nie będą więcej weryfikowały, już nie będą więcej. Yy, to jest po prostu ktoś, kto, yy, no tak jak mówię, wojował, tylko tak wojował.
że wywojował to, że nie ma żadnej następnej szansy. Tu jest ktoś, kto tą szansę stracił. Tak jak tu ten mężczyzna, no mężczyzna, kobieta, no nie, u każdego będzie o co innego chodziło i każdy ma inną sytuację, że po prostu dostał ten nóż w plecy w jakiejś innej sytuacji. O relacje chodzi, o jakieś, no tu tak się zaznaczyło, natomiast oczywiście, że może być dla kogoś to jest matka taka, tak, i która była taka wredna, teraz sama ten nóż w plecy dostała. I może ktoś już właśnie miał takiego rodzica, teraz już nie da szansy na, na poprawę zachowania, na, na to, żeby na jakąś szansę przeproszenia i tak dalej. No bo tu jest, słuchajcie, tu jest ktoś, kto naprawdę bardzo trudna, zagmatwana sytuacja i naprawdę wielowątkowa może być. Oczywiście dla każdego może być, nie wiem, jedno zdanie tam się zgadzać i tak dalej, też jest ok. Natomiast yy, no tu jest, tu ktoś przez to, że ma niską samoocenę, brak wartości, nie realizuje siebie. Tu ktoś po prostu pędzi tak na oślep i tylko jedno, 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 pieniądze, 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 zdrady i co tylko, żeby podnieść to swoje ego, ale to nie jest tędy droga. I może być tak, że właśnie ktoś ma problem z byciem samotnym i dlatego ciągle musi sobie tą wartość swoją poprawić, ciągle tam z kimś innym albo pracuje w takim miejscu, czy pracował. No i w końcu ten nóż w plecy kiedyś przyjdzie. Albo ta osoba tak potraktowała kogoś, zdradzała i tak dalej, teraz sama ten nóż w plecy dostanie. Może być tak, że jak ktoś był w takiej relacji, że czuł się w niej samotny, albo mm, czuł się samotny, albo czuł, że nie dostaje tych uczuć, dlatego zdradzał. No ale to jest, no to tak czy inaczej, to jest obydwie osoby, jeżeli są w takiej relacji, to obydwie osoby nie mają własnej wartości, nie kochają siebie i mają problem z samoakceptacją. Może ta relacja jakaś nie była, yy, nie realizowała się w jakąś stronę pożądaną i dlatego, no ale to ja nie rozumiem, lepiej przecież to zostawić, opuścić, wtedy można się bawić na całego, ale no oczywiście to nie musi być relacja, to może być równie dobrze inna rzecz. Oczywiście, tak jak powiedziałam, jakieś oszustwa finansowe, ktoś może mówić, że ma dużo pieniędzy, nie ma, albo mówić, że nie ma tych pieniędzy, a ma te pieniądze. W każdym razie jakieś oszustwa finansowe na pewno tutaj też są. I, i tak jak mówię, tu jest na pewno problem z samotnością, a to jest właśnie powód, że ktoś ma problem z własną wartością.
Mówię, no to te, to jest właśnie to. Może być jakieś skandale erotyczne, społeczne, obyczajowe. Na pewno coś takiego jest tutaj, ponieważ tu te karty o tym świadczą. Może ktoś musiał się rozstać właśnie z tym wszystkim albo z jakąś osobą, no bo jak tu się po głowie piorą, no to kto wie, ktoś musiał się rozstać. Albo może było tak, że była ta trzecia osoba, no ale właśnie taka pani despotyczna przejrzała to i y, musiało się to rozwalić, bo ta pani, ona nie pozwoli nikomu na to, żeby było po jemu, tylko musi być tak, jak ta pani chce, czy ten pan. Dlatego być może sztuczek wszelkiego rodzaju y, używała. Natomiast, tak jak mówię, już nie będzie tego, już nie będzie. Wieża się zaznaczyła kilkakrotnie, nóż w plecy również i tu ktoś będzie się musiał zmierzyć z tą samotnością, żeby uleczyć swoje tematy. Yy, może być tak, że ktoś się z depresją aktualnie mierzy, yy, albo będzie się mierzył. Także słuchajcie, takie, no takie się chciało czytanie pokazać, nic na to nie mogę poradzić. Yy, widocznie jest naprawdę, to jest taka energia, ja to również czuję. Może teraz już mniej tak intensywnie niż jak robiłam ten film o energii smutku, ale czuję to, po prostu czuję, że teraz to się wszystko wywala, wywala to szambo, wychodzą te wszystkie rzeczy, dlatego są takie karty. Karetka jedzie, czy tam policja, więc znak oczywiście mamy. Yy, I no i tyle. No to się chciało pokazać, to, to, to przekazałam. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się do następnego, pa.